Zagrajnik T V.
Hard West to jeden z tych tytułów, który z pozoru nie interesował mnie wcale, ale już po zagraniu weń godzinkę nie tylko mi się spodobał, ale i otworzył furtkę do innych gier tego typu, w tym X COM z dwa tysiące dwunastego roku, którego zresztą również nie spieszyłem się uruchomić. Gra warszawskiego studia Creative Forge jest bowiem przyjemna, przystępna i powinna zadowolić nie tylko fanów gier taktycznych. A to z co najmniej dziesięciu powodów. Akcja gry dzieje się w scenerii znanej jako Dziwny Zachód. Jest to w skrócie połączenie westernu oraz elementów fantasy, horroru czy steampunku. Otoczka taka znana jest chociażby widzom filmu Bardzo Dziki Zachód, anime Cowboy Bebop czy tym, którzy grali w grę fabularną Deadlands Martwe Ziemie. Teraz do tego grona dołączyło również Hard West, które oprócz typowego Dzikiego Zachodu posiada również siły z piekła rodem. W grze bowiem roi się od amuletów posiadających tajemnicze moce oraz demonów, które potrafią zaleźć za skórę podczas bitew. Czasami pojawia się również tajemniczy jegomość, oferujący potężne zdolności w zamian za cząstkę duszy. Całość buduje świetny klimat, a dodatkowo sensownie osadzona jest w fabule. Wydarzenia w grze z pewnością nie są jej największą zaletą. Fabuła jest jednak zwięzła i nie zanudza zbędnymi scenami. Sama gra zresztą podzielona jest na kilka epizodów, podczas których sterujemy oddzielnymi bohaterami w innych miejscach i czasie. Smuci trochę fakt, że ani bohaterowie, ani antagoniści nie są interesujący. Gra jednak nadrabia to dość ciekawymi i różnorodnymi zadaniami. To, co jednak według mnie definiuje otoczkę fabularną, to możliwość podejmowania decyzji. Decyzji, które, co ważne, mają faktyczny wpływ na dalszą rozgrywkę, chociażby zmieniając statystyki naszych postaci. Produkcja niczym z rękawa sypie sytuacjami, w których możemy wybrać, co chcemy zrobić. I choć niektóre wybory wydają się nie być do końca zbalansowane, zdarzają się i takie momenty, do których później będziemy chcieli wrócić, wybierając inną ścieżkę. Nie jest to oczywiście system na miarę er pe gów, ale jako prosty dodatek sprawuje się wyśmienicie.
Najważniejszym elementem Hard Westa jest jednak walka, która na pierwszy, piąty i dziesiąty rzut oka przypomina inne produkcje z gatunku taktycznych turówek, przede wszystkim zaś X COM Enemy Unknown. Każda postać może się więc poruszać, zaatakować zwykłym strzałem lub strzałem rozpryskowym, zastraszać przeciwników chwilowo ich unieruchamiając, czy ukrywać się za osłonami. W późniejszych fragmentach gry poznamy również postacie posiadające własne, wyjątkowe umiejętności. Ważną rolę grają tutaj również karty, które przypisujemy poszczególnym bohaterom przed każdą bitwą. Karty te dają aktywne i pasywne zdolności oraz bonusy do statystyk. Wiele z nich potrafi znacznie przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść, jak chociażby zdolność, dzięki której trafimy przeciwnika niezależnie od jego osłon, za którymi się kryje. Niektóre karty opierają się na mroku, są na przykład takie, które regenerują zdrowie bohaterów, gdy znajdą się w cieniu lub czynią ich niewidzialnymi dla wrogów. Jest tu też potężna umiejętność zadająca obrażenia wszystkim przeciwnikom, którzy we wspomnianym cieniu się znajdują. Kart jest tu mnóstwo, więc z pewnością jest z czego wybierać. Trzeba mieć jednak na uwadze, że praktycznie wszystkie zdolności aktywne korzystają z farta. Fart jest tu zresztą prawdopodobnie najważniejszym czynnikiem i to za jego sprawą walka w grze wyróżnia się na tle podobnych produkcji. Chyba nie skłamię, mówiąc, że szczęście naszego bohatera jest tu ważniejsze od jego zdrowia. Fart decyduje o tym, czy atak zakończył się sukcesem, to on również pozwala na użycie aktywnych umiejętności. W końcu jest on dość specyficzny, bo otrzymujemy go otrzymując obrażenia. Dokładne poznanie tego czynnika jest niezbędne, warto więc starać się o to, by nasze postacie miały go jak najwięcej. Gra oferuje trzy poziomy trudności oraz dodatkowe wyzwania, można więc dostosować grę do swoich umiejętności i doświadczenia. Docenić trzeba również łatwe do zrozumienia zasady. W Hard West nie brakuje wyzwań dla graczy obeznanych w gatunku, a jednocześnie tytuł ten nie powinien przytłoczyć nowych graczy, którzy dopiero rozpoczynają z nim swoją przygodę. Utworów w grze nie jest najwięcej, ani nie są one szczególnie zapadające w pamięć, jednak ich spokojne brzmienia pasują do sytuacji na ekranie i choć niektóre melodie potrafią być nijakie, zdecydowana większość jest po prostu przyjemna i jako tło spisują się wyśmienicie.
Hard West z całą pewnością nie pójdzie na byle tosterze, ale nie wymaga też specjalnie mocnego komputera. Na moim dość starym już blaszaku z G T S dwieście pięćdziesiąt cztery giga RAM mogłem bezproblemowo bawić się na średnich ustawieniach w rozdzielczości Full H D i nie miałem powodów do narzekań na jakiekolwiek spadki płynności podczas nagrywania rozgrywki. Docenić należy również fakt, że w ten tytuł zagrają nie tylko posiadacze Windowsów. Gra dostępna jest również na Macach i Linuxach. Hard West jest więc przyjemną i dopracowaną grą taktyczną, która nawet mi, komuś kto z tym gatunkiem nie chciał mieć nic wspólnego, naprawdę się spodobała. Niestety jednak muszę wspomnieć o kilku wadach, to jest plusach ujemnych. Pierwszym zarzutem jest beznadziejny sposób narracji. O wszystkich wydarzeniach poza bitwą dowiadujemy się z tekstowych opisów lub sporadycznie od śmierci, która jest tutaj narratorem. Najbardziej cierpią na tym postacie, o których na początku wiemy niedużo, a z czasem nie dowiadujemy się wiele więcej, skutkiem czego nie odczuwamy z nimi żadnej więzi. Trudno jest bowiem przejmować się losem kogoś, kogo znamy tylko pobieżnie. Na głównych bohaterach zależy nam więc nie więcej niż na postaciach, które dołączają do naszej drużyny na jedną, góra dwie bitwy. Szkoda również, że w grze nie ma możliwości zapisu podczas bitwy, przez co by zachować postęp musimy najpierw skończyć walkę. Pomimo tych kilku skaz, Hard West z pewnością jest warte kupna. Jest to solidna gra w świetnej scenerii, okraszona nieprzeciętną grafiką i naprawdę dobrą muzyką. Gdy Creative Forge ogłosi tworzenie kolejnej gry, z pewnością nie popełnię drugi raz tego samego błędu i tym razem będę zainteresowany postępem ich kolejnej produkcji. A co wy myślicie o Hard West? Napiszcie o waszych doświadczeniach z tą grą, a także podzielcie się opinią na temat mojego pierwszego materiału na Zagrajniku. Wejdźcie również oczywiście na forum zagrajnikowe oraz na stronę zagrajnik kropka p l. A tymczasem trzymajcie się!